Hej, hej, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książeczki Jasmin Lee Cori od wydawnictwa Zwierciadło pod tytułem Matka niedostępna emocjonalnie. Kochani, była to totalnie przejmująca książka opowiadająca między innymi o miłości dziecka do matki. No, rodzice czasem zapominają, że choć praktycznie my możemy być niedoskonali, to nasze dzieci i tak bez względu na wszystko będą nas kochały. Będą kochać oboje rodziców tak samo, ale uwierzcie mi, że praktycznie tylko matka jest dla nich takiego pewnego rodzaju tarczą, która potrafi przeciwdziałać właśnie im problemom. Niektóre dzieci pozbawione matki mogą czuć się troszkę wycofane i wyobcowane wśród innych dzieci, no, gdyż inne dzieci praktycznie tego nie odczuły. Cały czas z nią przecież w końcu przebywały od samego początku, tak? One nie są za bardzo nawet pewne siebie, bo no, nikt nie wykształcił im tego, co dajemy naszym dzieciom my, czyli że jesteś doskonały, jesteś piękny, pamiętaj, że jak będziesz chciał coś zrobić, to będziesz to potrafił, że coś ci się uda. No, one niestety były tego wszystkiego pozbawione. Ale pamiętajcie, że w dorosłym życiu możemy ten brak matki sobie właśnie zrekompensować. Ale żeby wiedzieć jak, trzeba sięgnąć do tej książeczki. Mi osobiście ta książka uzmysłowiła, że ja jako matka jestem jakby dla swoich dzieci takim jakby drzewem. No bo praktycznie we mnie dziecko znajduje pocieszenie, no to ja w swoich ramionach zapewniam mu schronienie, to ja je karmię i jakby nawet względem maleństwa ja jestem dla niego przecież ogromna. I z biegiem czasu ono nawet zauważa, że jeżeli dzieje mu się krzywda, bądź czegoś potrzebuje, a nawet nie jest w stanie tego okazać, to jeśli będzie odpowiednio intonowało swój płacz, który zna tylko on i matka, to ona po prostu go zrozumie. Sami wiecie, że dziecko potrafi płakać dla niektórych tak samo, ale tylko my wiemy, kiedy ten płacz oznacza, że na przykład ma mokro, że jest głodny, czy że chce mu się pić. I powiem Wam, że ja do roli matki przekonałam się, że można być przygotowanym dosłownie w każdym wieku. No i przyznam Wam się, że ja sama zostałam mamą mając 18 lat i powiem Wam, że byłam wtedy przeszczęśliwa. Ale znam osoby, które pierwszy raz w życiu zostały rodzicami właśnie w wieku 40 lat, 42, nawet 44. I powiem Wam, że one nie wyobrażały sobie, żeby mieć w ogóle dziecko wcześniej. No jak to? No przecież człowiek musi się realizować, tak?
I dla wszystkich posiadanie dziecka oznacza jednak właśnie poświęcenie, no bo ono zabiera nam całą uwagę, cały czas. I właśnie w tej książce wszystko nam ukazuje, że prawdziwą matką stajesz się wtedy, kiedy jesteś gotowy na własne wyrzeczenia. Ja tą książkę polecam do przeczytania każdemu, kto chciałby w przyszłości zostać rodzicem, kto niebawem nim będzie lub kto po prostu już nim jest. Moim zdaniem obowiązkowa lektura dla każdej kobiety. Naprawdę. Tak jak się spodziewałam po tej książce, że będzie piękna, piękno się pokazała. Pokazuje nam, jak ćwiczyć, żeby być dobrym, jak uzmysławiać sobie, co możemy robić źle, choć z naszego punktu widzenia w ogóle nie będzie to tak wyglądało. Naprawdę, ja ją szczerze polecam. Jeżeli będzie gdzieś taka książeczka podobna, ja naprawdę bardzo chętnie ją przeczytam. Zobaczcie, jak fajnie kocyk Wam dobrałam. <laughs> Może to nie jest idealna twarz mamy, ale o to mniej więcej mi chodziło. Także ja tą książeczkę Wam serdecznie polecam, bo naprawdę warto przeczytać. Uwierzcie mi, że warto i kiedy już ją przeczytacie, spojrzycie na siebie z zupełnie innej perspektywy. Do zobaczenia w kolejnej recenzji. Pa!